Jest dokładnie 3:20, bo równo o godzinie 3 udało nam się zamówić te Happy Meale. Mamy tutaj balerinę cappuccinę, tralalelo tralala. Tu jest tung sahur, to jego chyba otworzymy na samym końcu. I co tu jeszcze mamy?
Bombardiro, krokodillo i brr brr patapum. Patapim. O kurde.
Patapim.
Patapim. Dobra, to co, każdy zaklepuje po jednym?
Dobra, to ja biorę w takim razie tralalale tralalo.
Tralala, tralala.
Tralalalalalalalala.
La la la.
Ja biorę cappuccinę.
Balerina cappuccina?
Jest.
Dobra, to ja biorę brr brr patapim.
Ten pasuje do ciebie najbardziej, kurde.
No, no.
Tak? Ja nie wiem, dobra. Słuchajcie, tu jest balerina, ale ogólnie tam jeszcze chyba są, widzę, że są jakieś, myślę, że to kawka. Skoro taka, ojej! Patrzcie, jakie słodkie! To pasuje do baletnicy. Dostaliście kiedyś zestaw w takiej różowej miseczce?
Miseczka jest różowa?
Jest. To jest jasny róż, taki pudrowy, taki idealny właśnie jak dla
No, no.
No, no, troszeczkę, no.
baletnicy.
Ej, w ogóle mamby tutaj jeszcze są w zestawie.
I widzę tam? No.
Nie ma normalnie mam w maku.
A ja dostałam. I to jeszcze w dodatku